Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. No, przepraszam za taka ruszujący tutaj obraz, bo nie wziąłem ze sobą mój magiczny stick. Ale dzisiaj mamy coś całkiem nowego, co u nas w gabinecie jeszcze nie było. No jak wiecie, mamy u nas w Dream Teamie dr Alina, pani chirurg, którą już pokazaliśmy, jak ona magicznie robi, że znikają żylaczki i pajączki w nogach. A teraz całkiem coś nowego. Fałdy
Anodermalny.
anodermalne. Więc to są fałdy skórne koło odbytu, ale które mogą się powstać po ciąży na przykład, albo jak ktoś bardzo mocno trenuje sport.
Skórne.
I to może być bardzo obciążliwe, nie tylko, że to nieładnie wygląda, ale to też może być po prostu dyskomfort dla pacjenta. No, pacjentka dzisiejsza zgodziła się, żeby ten zabieg zrobić tutaj, oczywiście pod znieczuleniem, które Damian wykonuje i tam z tyłu siedzi. I według pacjentki, no bardzo dobrze i bardzo wesoło jest nawet. Więc zobaczymy, co...
Co do pacjenta.
Tak.
Tak dosłownie. Więc może coś powiecie, coś ciekawe.
Coś powiemy. Doktor Alina na pewno dużo powie, jest specjalistką w zakresie chirurgii i robi to, czego większość chirurgów no, nie chce się tak naprawdę za bardzo podjąć, bo nie
Nie lubi.
Tak pierdoła taka, nie?
lubi, tego robić. Już powiedziała nam, że większość uważa, że to po prostu są drobne zmiany skórne, których trochę ani nie opłaca się robić, ani nie chcą tego dotykać, ale jak chcecie, jest to jak najbardziej jeden z zabiegów estetycznych, tylko może nie do końca okolicy twarzy, a okolicy po prostu pupy.
No, się nie opłaca, no.
Dlatego zapraszamy. Alina świetnie robi tego dość dużo i przy mojej drobnej pomocy, sedacji to naprawdę nie jest ani krępujący, ani nieprzyjemny zabieg.
Tak, tak. Ja będę polecać.
Nasza pacjentka poleca.
Tak.
Tak.
No a doktor Alina trochę może Wam powiedzieć na sam temat zabiegu. Wycina teraz, z tego co wiemy, drugi taki fałd, także jesteśmy w połowie zabiegu.
No to fajnie.
Zabieg jest bardzo krwawy, jak zwykle w tej okolicy.
<laughs> Jak zwykle.
No bo taki naczyniowy, nie?
Tak.
Prawie,
No.
Tak, tak.
prawie.
Ja kiedyś jak byłam na operacji worek sromotną, to ja tak wygląda.
No. Dobrze. No. Jak widzicie, działamy, rozwijamy się. Każdym razem coś nowego. I jak widzicie, nie ma co się wstydzić, bo nic ludzkie tutaj się dzieje, co jest obce, tak to powiem, jak to się mówi. Nic obcego tutaj jest ludzkie, albo odwrotnie się tutaj nie dzieje, więc jak najbardziej możecie się skontaktować z nami, no i się dowiedzieć więcej, bo może być to temat trochę tabu, może być temat krępujący, ale naprawdę nie trzeba to być, bo dlaczego żyć w dyskomfort czegoś, jak można po prostu to w miarę bardzo właśnie łatwo pozbyć się.
I to u nas oczywiście. A dla tych, którzy podpisali się pod naszą filmik, gdzie możecie wygrać zabieg 3D Fillmeda, no dziś wieczorem, trochę później niż mówiłem, ale chyba tak koło 10 zrobimy, no powiem, kto wygrał. I jeszcze będą jeszcze dodatkowe do wygrania fajne rzeczy, więc pilnujcie naszą stronę dzisiaj wieczorem. Do później, papa. Pa.